O stary, on...
O co Ale żem dupskiem zajebał o korzeń.
<laughs>
Yeah!
Dobra, siemano wariaty. Dzisiaj mamy piękny wypad. 13 marca, dzisiaj nie, 10 marca. 10. Spadł dzisiaj śnieg. <laughs> Siemano.
Dzisiaj nie my jesteśmy bohaterami odcinka, to są bohaterowie odcinka.
Tak. <laughs> Jak się nazywają?
Niedźwiedzie.
Niedźwiedzie?
Niedźwiedzie.
Niedźwiedzie.
Misiory!
<laughs> A co masz pod pachą, powiedz mi, kolego?
Środek lokomocji.
<laughs> No, ja tam wątpię troszeczkę, ale...
Oby wytrzymał. Ja chyba też wątpię, ja sądzę, że to będzie runda. Panowie, zwolni.
<laughs> Będzie kozak. No wiecie, coś musi gonić jeszcze te bestie, nie? <laughs> Będzie dość zabawnie, coś czuję. Także miłego oglądania, wszystkiego dobrego i lecimy. Stary, ja ci mówię, zaraz tutaj wariatów wybiegamy, odstawimy ich, bierzesz te dwie linki, stary, i te sanki jak przetrwają, to robimy kulik, stary.
To zrobimy tak, że po prostu one będą biegły za nami, nie?
Tak, tak, no. Nie no, lajtowo.
Ja mam trzy smycze. Żeby złapać teraz tak, one będą se biegły. Ja tą smycz biorę jedną przez siebie.
No tak, no. Tak, no wiem, o co chodzi, no.
No i mam dłużej, nie? Bo tym...
Przedłużkę, no.
Tak, bo...
No tak to jest za krótka.
Tak.
Że to idzie się <laughs> Ale mają dobrze dzisiaj. Wybieg jak cholera.
Stop! Czekaj. Stój. Stój. Poszli w pizdę.
<laughs> No. Dawaj. <laughs> Nichu. Muszę trochę się nauczyć, że tak powiem, nie? <laughs> Aż już za klakson złapałem, stary, bo się wystraszyłem.
A few moments later.
Co, mówimy? Znaczy startujemy? Zobaczymy.
Panowie!
Chodź tu. <laughs> No.
No to usłyszę i od razu. Chodź tutaj. Czekaj.
<laughs>
Tak? Stop.
Będziesz ujeżdżał Karola. <laughs>
<laughs> Ale jaja.
Karol.
Tak? Nazywają Karol?
No jest napisane przecież. Sanki Karol. <laughs> Wow, podusie mamy nawet. Ej, to jak to teraz nazwać? Dasz mi się przejechać? <laughs>
Oczywiście dobrze.
Dasz test ride'a?
No to na pewno. Chcesz być pierwszy?
<laughs> Nie, ja chcę ten. To są twoje psiaki, wiesz, tu jest doświadczenie, żeby nie było wariaty.
Czekać. No.
To też nie jest tak, że to jest pierwszy raz. <laughs> To jest normalnie trening dla nich, nie? One non stop biegają. Dla nich to w ogóle nie jest problem takie saneczki pociągnąć.
Go! Karol, weź podjedź. Biec! No dawać, dawać! Dawać, dawać! No dawać, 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 dawać!
Oj, zaplątały się, czekaj, czekaj.
O Jezu!
O, o.
Poczekaj, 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 spokojnie, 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 stój! Stój! Czekaj. Czekaj! Poczekaj, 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 poczekaj.
Chodź, chodź, chodź. No, chodź, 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 chodź.
No dawaj, dawaj, jedź, jedź, jedź!
O stary, one...
O człowieku! Będzie ciężko!
Mówiłem ci, że one będą wywrotne. Lepiej jak już byś miał ten talerz, bo...
Ale nie mam, mam tylko to.
A to od pokrywkę od śmietnika zieloną, co miałeś?
Wyrzuciłem.
Kurwa, to było przecież idealne.
Czekaj, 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 będę musiał...
One zaczynają szybko biec, stary. <laughs> Ja patrzę, one mnie wyprzedzają, a ty się linki trzymasz. <laughs> Przepiękne. Stój. Kurwa, <laughs> nie jestem potrzebny. <laughs> Ale zajebiście, stary. O Boże. <laughs> To jest przepiękne, ziomek. Dawaj. O nie. <laughs> Przepraszam. Nie spodziewałem się, że zaczną się zatrzymywać.
Czekaj.
Ale zjebałem stary, piękny rajd. Trzymaj. Żółwia ode mnie, stary, bo ja nie muszę przed tobą jechać.
Ty, ja
Ja jadę za tobą i to nagrywam.
zaraz siądę na Surrona.
Wsiadasz, stary, i ja chcę się, kurde, Oj, czekaj.
No tutaj będzie problem.
Stój, stój, stój.
Wstawaj, Kenes.
No, wstawaj, góra. Góra, oj. Stój.
Czekaj, no to właśnie...
Pyk.
Czekaj, stój, stój.
Łapa.
Może jakoś to inaczej rozwiązać.
Nie, no bo wiesz, one muszą napięte w sumie być non stop, nie?
No, no, no.
Żeby się nie zaplątywały. Chodź, ej, chodź. Zostań tu. Ej, chodź tu. Nie wiem, który to który. Niedźwiedź pierwszy, niedźwiedź drugi.
Panowie.
Chodź tu, ej, chodź. Chodź.
Dobra, siadaj mi Surrona.
Zostań. Zostań.
Nie szczekaj mi. Biec!
No, jest! Jest! Dawać! Dawać!
Dawaj. Hop. Ale lecą świry. <laughs>
W lewo, wariacie!
No.
W lewo!
Chodź, chodź, chodź.
Stop! Stop! Kenes, czekaj. Czekaj, musimy to jakoś inaczej rozkminić. No, dawaj.
No. <laughs> O stary. Piękne to jest. Naprawdę. <laughs> Ale grubo.
Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj!
Wow. <laughs> No. <laughs>
Ja też swoje ważę.
No tak, tak.
Śniegi te grząski, one się też męczą. Możemy zrobić tako, że podczepimy do Surrona i one sobie za nami pobiegają. I na pewno będzie im lżej.
Pewnie.
No.
Tylko ty, żebym nie wpadł w któregoś. <laughs>
No jest śnieg, smacznego. Chyba. Chociaż czekaj. Dobra, podejdziemy tutaj jeszcze kawałek, niech one chwilę odpoczną. Zrobimy tako, że też przejedziesz się rundę z nimi.
Ale, a powiedz mi, a wodę wziąłeś? W sumie śniegu mają.
Nie, nie. Mają śnieg, takie.
Śniegu się napiją od groma. Ale zajebiście to wyglądało, stary.
Chodź, chodź, chodź.
Szkoda, że ja nie miałem GoPro z tyłu, jakby z tyłu głowy czy coś.
No, no.
Bo po prostu one biegły, tak się cieszyły, człowieku, pyski, jęzory na wierzchu, wiesz.
Mówię ci, to jest ich pora roku.
No. Ale ekstra.
Talerz byłby łatwiejszy, nie?
No.
One się wbijają, te niby płozy tutaj w ten śnieg.
No w sumie tak, no.
Więc talerz na pewno by był lepszy, ale jest dużo ciężej się utrzymać.
<laughs> No bo latasz.
Dużo. Od lewej do prawej latasz.
Latasz, no. Latasz. Ale żeby trzymały, zajebiście.
Dobra, i to jest ta droga tutaj. W lewo polecimy.
No.
To kawałek się przejedziesz i też kurczę, nie ma co ich katować, nie?
<laughs> Nie no, jasne, że tak, kurde. Dla nich to i tak frajda jest.
Gdzie? Gdzie? Chodź tutaj. Zapraszam. Zapraszam, chodź tutaj. Chodź tutaj. Gdzie tak daleko?
Od razu uprzedzam. Może jeżeli chodzi o te krzyki moje, mimo wszystko to są dwa duże psy.
A no.
I prawda jest taka, że przy takich psach musi być trzymany pion i koniec po prostu. Nie ma tak, że one robią co chcą. Nie ma.
Yes sir.
No jedziemy tam w lewo. Tu masz poduchę. Panowie, zapraszam.
Chcesz się przejechać na Surronie?
Tak, chcę. A ty chcesz się zatem przejechać na psim zaprzęgu?
<laughs>
Panowie, zapraszam. A, zaprzęgu jest.
Tak, tak. <laughs> O człowieku, ale sztos!
Panowie, tędy!
<laughs> Widziałeś jaki drift? O kurwa. No, dawaj, dawaj.
Czekaj, nie, jednak nie.
Puszczam was.
Jednak tam, bo tam ludzie idą. Ale tu jest kozak!
Tam. <laughs>
Czekaj. Dobra, jest git. Panowie, rzeczywiście.
No. O fuck. O człowieku. <laughs> Ale sztos. Ale sztos. Ale sypią po gałach. Wow. Wow. <laughs> O kurwa. Piękne to jest, stary, zajebiście. <laughs> Dobra. No, stój, stój. Stój.
Wariatom niech sobie za nami pobiegają delikatnie.
Tak, ale to jest, wiesz co, troszeczkę i sanki, i ten śnieg, nie? Nie ma co gadać.
No.
Ciężej im jest. Co prawda tutaj to praktycznie, nie no, trochę po płaskim jechali. Ale kozak. Przekurde kozak.
<laughs>
Żółwik, ziomale. Żółw. Pyk.
Co za misio, super grzeczny misie, grzeczne niedźwiadki, super jest, super cześć.
No, żółwik. No. <laughs> Dobra, do czego my teraz tu złapiemy?
Mi się wydaje, że przez wahacz.
Gdzie przez wahacz? Tu?
Tędy. O tu.
No ty to właśnie widzę, że tylko takie jedyne miejsce.
No.
Kurwa, guma przeszkadza. Dobrze by było, jakby jej nie było.
Mam nadzieję, że
Ty, no jest lipa tak naprawdę. No bo jak za jedną stronę to jest bez sensu, totalnie.
Nie, za jedną stronę będzie lipa.
Ajajajajaj. Nie przemyśleli my tego.
No, nie. Panowie, weźcie nam podpowiedzcie, co tu...
<laughs> Weźcie.
Temu kija rzuć.
<laughs> No dawaj go, dawaj. Dawaj. Chcesz? A? A?
Ha? Wow! Wow! <laughs> Stary, ale w slow-mo to puszczę, nie? Tak mnie chwycił. <laughs> Czekaj. No. Poszedł. No nie mam. Nie mam, wariacie.
Dla mnie?
Dobra.
Ja to
Ty, zajebiście jest. Będzie non stop napięte?
Ja sobie przedłużę smycz.
Nie. <laughs> Przedłuż. <laughs> Zobaczymy, czy podoła. Ja myślę, że że w buzie to będziesz miał sowicie obsypaną, nie?
Dobrze, że okulary mam chociaż. <laughs>
To odbije się po prostu. <laughs> Ale ja myślę, że lina musiały być naprawdę...
No mamy trzy smycze.
Ja wiem, no.
Trzy smycze mamy.
No zobaczymy.
Możemy na trzy smycze to zrobić.
Dawaj od razu na 3, nawet się nie czaj.
Ale to jest taki środek transportu człowieku, że jest przekotem.
Nie no, SurRon jest przekotem, stary.
Ja sobie muszę to sprawić. Muszę.
Idealna chwila na to, żeby powiedzieć, żeby wpaść na EV Poland, jeżeli się ktoś zastanawia i sobie sprawdzić takiego wariata, bo jest po prostu sztos, nie?
No.
Naprawdę, link jest w opisie, wariaty. Wezmę pierw eko, żeby...
No. Sporta włączaj, człowieku!
O kurwa, nie wierzę.
Wiesz, czekaj na mnie!
<laughs> O stary.
Przestań!
Wow, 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 wow.
Przestań szczekać na mnie, no uspokój się, przecież jadę sobie.
Ale kot. Kot.
Uspokój się, jest git, nie zostawię cię. Chyba że też chcesz jechać, chcesz sobie usiąść?
<laughs> Ale by jaja były. Wow.
Przestań, przestań.
Wow. Wow.
Nie szczekaj, nie szczekaj. Dawaj ogień!
Wow. Uwaga!
O kurde, nie, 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 nie.
<laughs>
O, patrz, ile tego bałwana mi jeszcze ulepił.
Ale kozacko chyba, co? To jest kulika, nie?
Chyba się utrzymać.
Wziąłeś może gogle? Ja zostawiłem je na koszu u ciebie. Dobra, leżą dwie pary gogli, leży u ciebie przed domem, stary.
Nie masz ich?
Nie mam ich. Nie, dobra, trzymaj.
No masz oksy.
Trzymaj, trzymaj, zobaczymy, dam radę. Ale tu będzie ślisko, nie? Będzie miotać to, bo to jest pod górę trochę.
Dobra, postaram się dać radę do tego. Panowie.
<laughs>
Tam. Tam.
No, czekaj. Dawaj, ja ci pomogę. No, dawaj, dawaj. O kurwa. O. Ej, one mi nie pozwalają na to. <laughs> Ale kurde, tego to się nie spodziewałem. <laughs> Ale kocur. Wow. Wow. Chciałem się trochę poprawić, kurwa, i ten mnie skantowało. Essa. Wow. Wow. <laughs> Jaki cwaniak.
Mnie się wydaje, że możemy zrobić też tak, one się też już przeszły.
No.
Zostawimy je.
I kontynuacja kuligu.
I kontynuację zrobimy ten, żeby nie marnować baterii. Będziemy mieli spokój. Możemy wziąć sanki.
W sumie ta.
Możemy wziąć zwykłe sanki.
Weź zwykłe sanki jak masz. Będzie rakieta.
Dawaj, dawaj, dawaj. Biegnij, biegnij.
<laughs> Czekaj, czekaj. Było siedzieć dalej.
O człowieku. Masz pułapkę, kurwa, ale żeby się śniegu nawet takie kole. O kurde.
O Jezu, zabawnie to wyglądało, naprawdę.
Yeah! Bardzo was jeszcze raz przepraszam za krzyki, ale po prostu muszę tak zrobić, żeby psy nie wpadły ani pode mnie, ani pod Surrona, a trzeba po prostu trzymać fason.
A je.
A yeah. Dobra.
Gotowy?
Tak. Dawać, dawać panowie! Dawać panowie! Lecimy! Biegnij! Biegnij! O kurwa! Dawać, dawać! O kurwa! O ja pierdolę! O kurwa! O! O co to? O! O!
O matko! Ale żem dupskiem zajebał o korzeń. Ja pierdolę. Człowieku, już leciałeś tak, zaczęło sypać i naprawdę straciłem kontrolę nad tym, co się dzieje.
To było puścić już wcześniej. Jak coś to puszczaj, stary, wiesz, nie trzymaj do końca. Ja słyszę, ty krzyczysz, jest zajebiście, no to...
No bo było zajebiście.
Siemano, mam nadzieję, że się podobało.